W dzisiejszym odcinku Karta Bezpieczeństwa COVID dziewiętnaście. Zapraszam. Dzień dobry, dzień dobry, to znowu ja, wasz ulubiony nowoczesny pośrednik nieruchomości. W dzisiejszym odcinku chciałbym Wam powiedzieć o inicjatywie, która powstała z portalu dla pośredników szybko kropka p l. Inicjatywa ta to Karta Bezpieczeństwa COVID dziewiętnaście. Jest to zbiór siedemnastu procedur, które może każdy prowadzący działalność gospodarczą w branży nieruchomości wdrożyć do siebie, do firmy. Głównie chodzi o to, żeby dać poczucie bezpieczeństwa naszym klientom. Teraz yy, procedury i wszelkie informacje, które, yy, które są na temat tego programu, możecie znaleźć na stronie internetowej karta bezpieczeństwa covid dziewiętnaście kropka p l. Karta, yy, strona ta yy, jest bardzo prosta, na, yy, bardzo prosta, bardzo przejrzysta. Głównie, yy, głównie należałoby się skupić na trzech rzeczach, na, patrząc na tą stronę internetową. Po pierwsze jest możliwość dołączenia do programu poprzez naciśnięcie przycisku dołącz i wypełnienie formularza, bardzo prostego formularza, który, który jest tutaj na stronie. Formularz, w formularzu wypełniamy informacje dotyczące nazwy firmy, adresu yy, oraz dane kontaktowe do osoby, która będzie wdrażała yy, kartę bezpieczeństwa. Kolejną rzeczą, którą polecam, to są sygnatariusze, bo po wypełnieniu tego formularza wpadamy właśnie na tą listę sygnatariuszy. Jesteśmy tutaj widoczni. No ta lista, jak widzicie, już ma tych rekordów dość sporo. Biura się poszczególne zapisują. No i kolejna rzecz to są procedury, które możecie wdrożyć i one są też do pobrania w formie P D F-ów, które możecie, P D F-ów, J P G-ów też, bo na przykład stopki do maila, inne materiały graficzne, logo programu, które możecie umieścić na swojej stronie internetowej czy w komunikacji w mediach społecznościowych oraz plakaty, które możecie wydrukować i powiesić w swoim, w swoim biurze. To jest kolejne narzędzie, które powstało, kolejna inicjatywa, która powstała, by czuć się bezpieczniej w tej za-, całej zaistniałej sytuacji. Myślę, że inicjatywa jest ciekawa, warto z niej skorzystać, także zapraszam na stronę Karta Bezpieczeństwa COVID dziewiętnaście. Jeśli dzisiejszy odcinek był dla Ciebie wartościowy, to daj łapkę w górę, zasubskrybuj kanał, wciśnij przycisk dzwoneczek, po to, żeby nie pominąć kolejnego odcinka, który pojawi się już jutro. Za dzisiaj dziękuję, do zobaczenia, cześć!